Od 23 do 25 kwietnia odbywały się egzaminy gimnazjalne. Uczniowie zmagali się z testami humanistycznymi, matematyczno-przyrodniczymi i z zakresu języka obcego nowożytnego.
Uważam, że robimy wszystko, aby wyposażyć uczniów naszego miasta w gruntowne przygotowanie w ogóle do życia dorosłego, a przede wszystkim do pierwszego trudnego egzaminu, czyli egzaminu gimnazjalnego, i uważam, że zrobiliśmy wszystko, co jest w naszej mocy, aby ci uczniowie mogli egzamin gimnazjalny bez wielkiego stresu przejść i osiągnąć zadowalające wyniki.
Myślę, że testy poszły mi bardzo dobrze, poza testem przyrodniczym, który był nieco trudniejszy od pozostałych, ale wszystko okaże się w czerwcu, jak będą wyniki.
Jeżeli chodzi o matematykę, to uważam, że była bardzo prosta, ale to takie moje zdanie, być może inni mają inne. A jeżeli chodzi o przyrodniczy, to część biologiczna i geograficzna wydawała się taka dosyć prosta. Natomiast zadania z chemii i z fizyki niektóre mogły dać trochę do myślenia.
Czy jesteś zadowolony z dzisiejszego testu?
No tak, egzamin poszedł jak test po myśli, wszystko było dobrze. Nic mnie nie zaskoczyło.